Gość poranka.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Dominik Jaroszewski, a dziś ze mną w studio pan Ryszard Olczuk z Płockiego Klubu Olimpijczyka. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Zima, można powiedzieć, trwa, no bo pogoda, pogoda nie sprzyja jeździe na rowerze, bieganiu, chociaż są tacy, którzy, którzy całym rokiem to robią i nie odpuszczają, no ale są też różne inne metody na uprawianie sportu, na uprawianie czy to sportów dyscyplin olimpijskich, czy, czy nieolimpijskich. Proszę powiedzieć, czy ten okres taki zimowy jest trudny, szczególnie dla młodych, którzy no, mają komputery, mają smartfony i czasami ciężko ich przekonać do tego, żeby sport uprawiali.
Zależy, o czym i o kim mówimy, bo jeśli chodzi o samych sportowców, część dyscyplin tak zwanych letnich zakończyła swoje, swoje starty w okresie głównym, swoje starty główne i dzisiaj praktycznie albo odpoczywają, albo rozpoczynają cykl przygotowawczy do następnego sezonu. Tak się dzieje w tych dyscyplinach już o wysokim wyczynie. Sporty halowe czy inne, które mają inny cykl, gdzie rozgrywki są prowadzone szczególnie w okresie jesienno-wiosennym czy jesienno-zimowym, pilnie startują, trenują i tak dalej. Natomiast dla przeciętnego człowieka, dla przeciętnego zjadacza chleba, że tak powiem, zainteresowanego kulturą fizyczną, nie jest ani straszna pogoda. Sam cztery pięć razy w tygodniu robię po te dwadzieścia kilometrów na rowerze. W swoim wieku to już jest, wydaje mi się, sporo i widzę bardzo dużo osób w moim wieku, którzy albo biegają, albo jeżdżą na rowerze, albo pływają. Także wszystko zależy od tego, jakie mamy cele sobie stawiamy, jakie mamy ambicje. A również myślę, że oferta ze strony wielu stowarzyszeń sportowych, władz miasta dla młodzieży też jest niemała, byleby tylko chcieli z niej korzystać.
Oczywiście, no na przykład Oczywiście, no na przykład ścianka wspinaczkowa w Orlen Arenie zupełnie za darmo, no to myślę, że jest dobra oferta dla każdego, bo ścianka wspinaczkowa to jest taki sport na każdy wiek, który też angażuje no całe ciało, wszystkie partie mięśniowe, prawda?
Oczywiście, że tak. No jest to bardzo wszechstronne. Fajnie, że taki obiekt powstał na terenie miasta, bo do niedawna ci ludzie, którzy byli zainteresowani wspinaczką, wspinali się na moście, starym tak zwanym moście od strony Płocka, po przyczółku mostowym i dzisiaj mają piękny obiekt, obiekt do tego, żeby tam spełniać swoje jakieś marzenia sportowe.
Tak jest, obiekt jest naprawdę imponujący, jest także no, bardzo zaawansowany technologicznie. Mówił pan o tym, że W tym okresie bardzo dużo osób uprawia sport. Ja na przykład po sobie zauważyłem taki chyba paradoks, że zawsze, a szczególnie w tym roku to jest jakoś nasilone, że zawsze o tej porze y, ja też zaczynam na przykład bardziej aktywny sportowo być. Czy to może jest tak, że brakuje nam tego, co w lato? No bo w lato nie ma problemu, żeby wyjść na rower, nie ma problem, problemu, żeby pobiegać czy wyjść na spacer, jednak zimą no często się chowamy, bo zimno, bo deszcz, wsiadamy do samochodu, a jednak, a jednak tego ruchu człowiekowi potrzeba. Czy to nie jest tak, że my tą taką aktywnością fizyczną, taką czasami też na siłę, próbujemy sobie to zrekompensować, że, nas orga- że nasz organizm tak podświadomie nas w to pcha?
Na pewno tak, bowiem ci ludzie, którzy potrzebują właśnie aktywności fizycznej, aktywności ruchowej, na pewno nie będą wybierali tylko słonecznych dni, nie tylko ciepłych dni, ale o każdej porze na pewno znajdą chwilę czasu, żeby taką aktywnością fizyczną się wykazywać. Natomiast, no cóż, ci, którzy swoje emocje czy swoje e, przeżycia sportowe wolą spędzać przed telewizorem, względnie przed monitorem telewizora, e, komputera, no to już jest ich problem, ale słyszymy z każdej strony, a szczególnie od tych, którzy prowadzą zdrowy tryb życia, od strony lekarzy, że no niestety ruch jest najlepszym lekarstwem na wszystko i wszystkim zresztą polecam, szczególnie dla osób w moim wieku, że zawsze nawet ten piętnastominutowy czy trzydziestominutowy spacer według ich możliwości fizycznych po najbliższym otoczeniu jest bardziej korzystniejszy dla ich zdrowia niż pięć czy sześć tabletek łykniętych, nawet tych, którzy, które mają przynieść zdrowie, już nie mówię o chorobie.
Oczywiście. A niech pan powie, bo w sporcie od wielu, wielu lat pan jest, czy teraz jest moda na sport?
Czy jest moda na sport? Jak obserwuję, to jest, są dwa zjawiska. Coraz mniej angażuje się młodzież, rzeczywiście młodzież do sportu. Dzisiaj nie widzimy niestety na osiedlach, mimo pięknych obiektów. Kiedyś tych obiektów nie było, ale widzieliśmy chłopców grających piłkę nożną na każdym osiedlu, ulica na ulicę mecze, czy jakaś aktywność ruchowa, dziewczynki, skakanki, klasy, gumy i tak dalej. Dzisiaj tego niestety nie widzimy. Drugie zjawisko, które się bardzo upowszechniło, to są zawody organizowane i udział w tych zawodach dla osób starszych. Mamy tutaj płocki bieg między mostami i tak dalej. Może dlatego, że pokazuje to telewizja, ale również sporo osób dorosłych, dojrzałych biega. No, może jeszcze w Płocku nie ma tyle jak w większych miastach. Ja ostatnie kilka lat spędziłem w Poznaniu. Tam nad Maltą rzeczywiście są doskonałe miejsca do biegania, do jeżdżenia na wrotkach, do jazdy na rowerze, do zwykłego marszu, do zwykłego dzisiaj popularnego marszu z kijkami. Specjalnie używam polskiej nazwy, żeby nie wprowadzać tutaj obcojęzycznych określeń.
Tak jest.
Tych ludzi jest dużo, dużo więcej. Bardzo żałuję, że u nas, że u nas, że u nas nad, nad popularną w okresie letnim
Być może do nas to dojdzie. Wisłą nad Sobótką.
nad Wisłą, a szczególnie nad Sobótką, no nie stworzono takich warunków, bowiem ruch samochodowy, bowiem ta jezdnia dookoła, ja to nazywam małą obwodnicą Płocka, powoduje to, że ani na wrotkach nie pojeździmy, ani nawet specjalnie pobiegać nie możemy ze względu na tą nawierzchnię tych alejek, które są zrobione.
Jednak dla chcącego nic trudnego i my teraz, korzystając z naszego czasu antenowego, zachęcamy wszystkich do tego, aby sport uprawiali. Czy to jest spacer, czy to jest jakaś wyczynowa siłownia, bieganie, yy, sztuki walki, wszystko jest przyjemne, no i wszystko odbija się pozytywnie na naszym zdrowiu.
Tak jest, no jak najbardziej. Zachęcam wszystkich ludzi do aktywności fizycznej, bowiem nic tak nie przedłuża ani zdrowia, ani naszej wydolności, ani normalnej witalności jak ruch fizyczny, aktywność sportowa.
Aktywność sportowa oczywiście. A ze mną w studio był pan Ryszard Olczuk z Płockiego Klubu Olimpijczyka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja dziękuję państwu za uwagę. Pozdrawiam, Dominik Jaroszewski.
Gość poranka.